Niedawno minął rok, od kiedy znaleźliśmy się w pierwszym lockdownie. Jednak w gąszczu doniesień medialnych komentujących rządowe procedury często umyka jedna istotna kwestia. Zdrowie, a konkretniej zdrowie psychiczne społeczeństwa, które wyraźnie podupadło w ciągu ostatnich miesięcy. Najczęściej słyszymy, że głównymi przyczynami takiego stanu rzeczy jest ograniczona możliwość przemieszczania się oraz zminimalizowany kontakt z drugim człowiekiem. Jednak w rzeczywistości jest to jedynie wierzchołek góry lodowej. Dlatego w dzisiejszym materiale przyjrzymy się w szczegółach temu, jak pandemia wpłynęła na naszą psychikę, jak wyglądają prognozy w tej kwestii oraz co możemy zrobić, aby przeciwdziałać niepożądanym konsekwencjom izolacji. Obecna pandemia wpływa na nasze życia na wiele sposobów, jednak psychologiczny aspekt sprawy jest tu bardzo często pomijany. Tymczasem na świecie już trwają szeroko zakrojone badania, które starają się nie tylko określić wpływ izolacji na stan psychiczny obywateli, ale również zrozumieć, z jakimi wyzwaniami będziemy mierzyć się przez to za jakiś czas. Co ciekawe, jedno z badań z Holandii ukazało, że wśród osób, które jeszcze przed pandemią cierpiały na depresję, stany lękowe czy nerwice natręctw, izolacja nieco osłabiła ich symptomy. Wynika to oczywiście z mniejszej ilości kontaktów społecznych i bodźców mogących generować chociażby ataki paniki czy lęk. Jednak to samo badanie ukazuje też wyraźny wzrost symptomów depresji czy zaburzeń lękowych w reszcie populacji, co sugerowałoby, że pandemia może wyraźnie przyczyniać się do wzrostu przypadków chorób psychicznych, a lekarze psychiatrzy i psychoterapeuci mogą przeżyć istne oblężenie w najbliższych miesiącach. Potwierdzałoby to inne badanie, tym razem przeprowadzone w USA. Porównując dane dotyczące ilości zgłaszanych przez osoby dorosłe zaburzeń depresyjnych i lękowych z pierwszego półrocza 2019 i stycznia 2021, dostrzegamy czterokrotny wzrost. Jak wskazuje dokument, główne przyczyny takiego stanu rzeczy to utrata pracy i studia zdalne wśród młodych dorosłych, co przekłada się na brak dochodu oraz niemożność współuczestniczenia w życiu uczelnianym. Jest to grupa, wśród której najczęściej, bo aż w 56% przypadków zgłaszane są problemy psychiczne. Ponadto młodzi ludzie częściej niż inne grupy wiekowe zażywają substancje odurzające celem przeciwdziałania negatywnym emocjom. Robi to ponad 1/4 z nich. Tak samo ponad 1/4 miewa myśli samobójcze. W obu przypadkach jest to około dwukrotny wzrost w stosunku do okresu sprzed pandemii. Problemy psychiczne wyraźnie częściej zgłaszają też osoby z gospodarstw domowych dotkniętych bezrobociem. Bardzo widoczne jest też to, że problemy te częściej dotykają osób pracujących w tzw. zawodach niezbędnych, np. pracowników służby zdrowia, ale także kasjerów czy kurierów, którzy ponoszą większe ryzyko zarażenia się przy jednoczesnym braku dodatkowej kompensacji ze strony firm. Ponad 1/5 z nich deklaruje, że na poważnie rozważała samobójstwo w ciągu ostatniego miesiąca. To niemal trzykrotnie więcej niż w ogóle populacji.
Co przenosi nas do kolejnego problemu, jakim jest tak zwany zespół stresu pourazowego, szerzej znany jako ptsd. Jest to zaburzenie psychiczne wywołane przez traumę, która przekracza możliwości radzenia sobie z nią i akceptowania rzeczywistości u człowieka. Najczęściej słyszymy o tym zjawisku przy okazji rozmów na temat żołnierzy wracających z konfliktów, osób, które przeżyły obóz koncentracyjny lub kataklizm. Wynika to z tego, że w trakcie wojny, uderzenia tsunami czy w surowych warunkach najłatwiej o przerażające doświadczenia, na które konkretna osoba nie ma prawa być przygotowana. Jednak obecna pandemia również daje nam powody, by takich traum doświadczać. Wynika to z faktu, że zjawiskiem powszechnym w czasie pandemii jest tak zwany lęk antycypacyjny, a więc strach przed samym strachem. Jako że obecna przyszłość jest bardzo niepewna, decyzje rządzących są niespójne, a sfery takie jak praca czy życie społeczne w coraz większym stopniu zamierają, ludzie zwyczajnie zaczynają obawiać się jutra. Pomimo że jeszcze nie słyszeli o zwolnieniach czy kolejnym przedłużeniu lockdownu, zaczynają przeczuwać, że nadchodzą złe wydarzenia, co może dokładać się do rozwoju stresu pourazowego. Najbardziej na to zjawisko narażone są osoby starsze, kobiety, pracownicy służby zdrowia, dzieci, młodzież i chorzy psychicznie. Co powinno niepokoić, to fakt, że wśród wymienionych grup znajdują się lekarze, sanitariusze i pielęgniarki, a więc osoby, które bezpośrednio mierzą się z pandemią. Już sama konieczność codziennego przebywania wśród chorych, mimo nawet najlepszych zabezpieczeń, może napawać niepokojem. Ale na tym nie koniec. Warto tu przypomnieć choćby decyzje, jakie podejmował polski rząd na początku lockdownu rok temu. Wówczas próbowano przepchnąć nowelę ustawy, która sprawiałaby, że pielęgniarki i położne pracowałyby w nieograniczonym czasie pracy oraz musiały pozostawać w stałej gotowości, gdyby wezwał je dyrektor szpitala. Ustawa przewidywała również, że mogą nie być puszczone do domu i w razie konieczności zostaną zmuszone do odpoczynku w miejscu pracy, a wszelkie urlopy wypoczynkowe miały zostać odwołane i zakazane do odwołania. Nawet same próby przepchnięcia tego typu decyzji, pomimo braku stanu wyjątkowego, wywołały konflikt ze Związkiem Zawodowych Pielęgniarek i Położnych, ale również przełożyły się na dodatkowe obciążenie psychiczne wśród pracowników i pracownic zagrożonych wizją takich zmian. Niestety polski rząd nie prowadzi badań dotyczących stanu psychicznego poszczególnych grup zawodowych w kraju podczas pandemii. Możemy jednak spojrzeć ponownie na dane z USA, wedle których objawy zespołu stresu pourazowego mogą występować u niemal 1/4 pracowników służby zdrowia, a objawy depresji u 1/7 z nich. Czy też na badania z Norwegii, gdzie już niecałe 30% z nich wykazuje symptomy ptsd, a nieco ponad 20% objawy depresji i stanów lękowych. Można się tylko domyślać, ile wynosi ta liczba nad Wisłą. Warto także zauważyć, że ludzie mierzą się tu także z problemami, które nie są bezpośrednio związane z chorobami psychicznymi. Mowa na przykład o wyczerpaniu emocjonalnym, bezsenności czy problemach z ponownym socjalizowaniem się. Tak długa izolacja może bowiem modyfikować to, jak funkcjonuje nasz mózg. Brak zewnętrznych bodźców, zmian otoczenia oraz kontaktu z innym człowiekiem przykłada się do regresji kognitywnej w zakresie normalnego, postpandemicznego funkcjonowania.
Wiele osób alarmuje już dziś, że coraz trudniej jest się im przełamać do kontaktu z drugim człowiekiem, gdyż odczuwają dyskomfort związany z opuszczaniem środowiska, do którego już w tak dużym stopniu przywykli, co przyczynia się do dalszego rozwoju ich problemów. Ponadto brak aktywności ruchowej, zaburzenia dietetyczne i ograniczanie czasu, jaki spędzamy na świeżym powietrzu, może przyczynić się do zaburzenia gospodarki hormonalnej, co tak samo może wpływać na wspomnianą już bezsenność czy wyczerpanie emocjonalne. Na to, jakie problemy będziemy przeżywać w najbliższym czasie, może wskazywać także historia. Na przykład podczas epidemii SARS, którą mogliśmy obserwować w 2003 roku w Chinach, można było dostrzec nawet 30% wzrost ilości samobójstw wśród najstarszych członków populacji. Należy bowiem pamiętać, że tak jak w obecnej pandemii, najbardziej narażone na działanie wirusa były właśnie osoby powyżej 65 roku życia. Wywołana wówczas panika wśród najstarszych oraz strach związany z poczuciem bycia obciążeniem dla rodziny, co w kulturze chińskiej jest ujmą, przełożył się na tę tragiczną statystykę. Co ciekawe, podobne problemy psychiczne mogliśmy obserwować po katastrofie reaktora w Czarnobylu. Mimo iż była to katastrofa przemysłowa, to stosowane wówczas metody, takie jak izolacja, zatajanie informacji przez rząd czy brak edukacji na temat przyczyn i konsekwencji katastrofy, co może przypominać krytykę, jaką obecnie słyszymy wobec rządów świata w mediach, przełożyły się na zwiększoną ilość osób cierpiących na depresję i stres pourazowy nawet 20 lat po katastrofie. Przedstawione dane nie napawają być może optymizmem, ale nie oznacza to jednak, że nic nie można z tym robić. We własnym zakresie oczywiście nie wyleczymy powstałych już realnych zaburzeń, istnieją jednak sposoby, które nawet przeciętnym osobom mogą pomóc w ograniczeniu negatywnego wpływu pandemicznej izolacji na naszą psychikę. Pomocna może być nawet tak prozaiczna rzecz jak tworzenie i trzymanie się harmonogramu dnia oraz ustalanie małych, osiągalnych celów. Regularny tryb życia i osiągnięcie choćby małego sukcesu mają pozytywny wpływ na naszą psychikę. Nie odczuwamy bowiem aż tak bardzo zjawiska dysocjacji, a do tego sukces może nas zmotywować do podejmowania kolejnych starań. Kolejną sugestią wydaje się większa otwartość w komunikacji. Lockdown może przyczyniać się do tego, że mniej chętnie mówimy o naszych piętrzących się problemach czy planach, co może powodować niepotrzebne nawarstwianie się negatywnych emocji. Szczerość i otwartość na temat naszych obaw oraz próby podejmowania wspólnych inicjatyw, nawet na odległość, dają nam niezwykle potrzebne poczucie przynależności oraz wsparcia emocjonalnego, co przekłada się ostatecznie na mniejszą dotkliwość samoizolacji. Warto również zastanowić się nad naszą empatycznością. Eksperci wskazują, że w czasie pandemii powinniśmy okazywać jej więcej niż zazwyczaj. W normalnym życiu, jako że mamy większe możliwości do samodzielnego zaspokajania swoich potrzeb, częściej możemy pozwolić sobie na zachowania egoistyczne czy aroganckie i nie wpływa to na załamanie życia społecznego. Jednak zważywszy na to, że obecnie zwiększona ilość osób odczuwa problemy psychiczne, a możliwość uzyskania pozytywnych emocji samodzielnie jest utrudniona, warto przemyśleć tę postawę.
Umiejętność spojrzenia z czyjejś perspektywy i przynajmniej częściowego zrozumienia obaw tej osoby może wpłynąć na poprawienie nie tylko kondycji psychicznej naszego rozmówcy, ale także dać nam odczuć, że osiągnęliśmy mały sukces. By to osiągnąć, musimy jednak nauczyć się dobrze słuchać. Gdy druga osoba odczuwa, że z uwagą ją wysłuchujemy, utrzymujemy z nią kontakt wzrokowy oraz dopytujemy o kwestie, które poruszyła, sprawiamy, że czuje się bardziej komfortowo, a nawet jeśli nie będziemy w stanie podsunąć jej rozwiązań dotyczących jej problemów, to sama możliwość zrzucenia z siebie ciężaru emocjonalnego oraz świadomość, że ktoś się tym zainteresował, może mieć zbawienne działanie. Istotnym wydaje się również zwracanie uwagi na to, które grupy społeczne mogą być najsilniej dotknięte pandemią. Dr Wei Liu, który zajmuje się badaniem PTSD podczas obecnej pandemii, zaznacza, że jako społeczeństwo często ignorujemy cierpienie innych z powodu strachu. Oczywistym jest, że osoby, które chorowały na COVID, lekarze, personel medyczny oraz pracownicy niezbędni, to grupy, które podświadomie mogą wywoływać w nas obawy. Przy obecnej burzy medialnej i kampanii strachu, jaką telewizje, gazety i portale prowadzą celem zwiększenia oglądalności, łatwo o nabranie takich uprzedzeń. Wspomniany naukowiec wskazuje jednak, że niezwykle ważne jest, aby właśnie tym grupom szczególnie pomagać na każdy możliwy sposób. Nawet rzeczy takie jak prosty telefon, pomoc w obowiązkach domowych, gdy wspomniane osoby muszą się leczyć albo pracować, czy nawet zwrócenie uwagi ich bliskich na problemy, jakie obecnie mogą przeżywać, może mieć duży wpływ na minimalizację negatywnych objawów. Warto przypomnieć także, że sama historia udowadnia nam, że pomaganie chorym może przyczyniać się do efektywniejszego zwalczania choroby, jak miało to miejsce podczas tzw. dżumy justyniańskiej, kiedy to gminy chrześcijańskie okazujące pomoc chorym, pomimo odgórnych zaleceń dotyczących izolowania się od nich, osiągały ostatecznie większy odsetek ozdrowieńców oraz większą spójność wewnętrzną niż inne grupy społeczne w Rzymie. Więcej informacji w tym temacie można znaleźć w materiale Jak epidemie zmieniały świat. Na koniec warto zauważyć, że nie wiemy jeszcze do końca, jak epidemia ostatecznie wpłynie na kształt świata i społeczeństwa w najbliższych miesiącach. Pomimo czarnych scenariuszy, jakie snuje świat naukowy, w wielu badaniach zaznacza się, że jest to zjawisko relatywnie nowe, a badania rysują nam jedynie wstępną ocenę tego, jak może wyglądać nasze zdrowie psychiczne po pandemii. Wciąż nie mamy pełnego zestawu informacji. Dopiero za kilka miesięcy poznamy wpływ szczepień na ogólny poziom niepokoju w świecie, a niektóre kraje już zaczynają odmrażać swoje gospodarki ze względu na efektywne zaszczepienie dużej części swojej populacji. Albo uświadomienie sobie przez polityków, że nie tylko gospodarka, ale i ludzkie umysły nie wytrzymują już lockdownu w obecnej formie. Nie należy jednak ignorować opisywanych tu problemów, gdyż w jakimś stopniu z pewnością je odczujemy. Pozostaje jedynie zadać sobie dwa pytania. Co możemy zrobić, aby powrót do normalności był możliwie bezbolesny oraz jaką taktykę powinni przyjąć rządzący, jeśli okaże się, że będziemy musieli poradzić sobie z masami nieszczęśliwych, wyniszczonych psychicznie obywateli.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.